Było tych broszurek 25. Napisał je wszystkie Witold Paryski. Zaczął wydawać chyba w 1965 czy trzecim nawet roku. Jaka to jest data? 1964. Tatry Wysokie. To były takie przewodniki. Nie było wtedy przecież żadnych aplikacji na telefon, nie było żadnych telefonów komórkowych. A takie broszurki składały się z opisu drogi, który tak mniej więcej wyglądał. Schematycznie prezentował tą drogę, a tutaj jest droga numer 3726. Literki, cyfry oznaczają stopień trudności, konieczność stosowania sztucznych ułatwień. Tak się wspinaliśmy w tamtych latach według tej książeczki, według takich książeczek, które było mnóstwo. 25. Opisał wszystkie drogi w Tatrach Wysokich. Było ich, tak jak opowiadałem wcześniej, parę tysięcy. Potem ruszyliśmy w Wielkie Góry. Wędrowaliśmy w Alpach, na Kaukazie, w Karakorum, w Hindukuszu, aż wreszcie w Himalajach. Tylko jedną półkę poświęciłem książkom o górach, tak jak i niewielki fragment mojego życiorysu, raptem kilkanaście lat. Potem przestałem. To był czas takich, jak to Lonnie Terry, świetny taternik, alpinista, określił mianem niepotrzebnych zwycięstw. Zostawialiśmy nasze rodziny, żony, dzieci w domach i jechaliśmy w góry, żeby być wielcy, wspaniali, żeby zdobywać szczyty. Czemu to służyło? Niepokojom, które zostawialiśmy w domu. Nie wszyscy wracaliśmy. Takie były te nasze wielkie, męskie wyprawy w góry.